O? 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 E? O? Bingo! O! Ja... Numer czterdzieści dwa. Tak! Misja zakończona.
Chłopcy, musicie pilnować się nawzajem, bo tata i ja pomagamy przy zawodach.
O, co robimy najpierw?
Spadaj, licho! Muszę sobie kupić los, zanim ktoś wyciągnie mój numer.
O, to sam siebie popilnuję.
Gdzie jest stoisko z łupem pirata?
Chyba z tyłu tego namiotu.
Chcesz gryza?
Tak, dzięki.
Wracaj! Miecio, zatrzymaj go! Wracaj!
Kto wystartuje następny? O, Karolek, zgłaszasz się na ochotnika?
Nie, nie mogę, muszę iść do...
Nie wstydź się, pokaż, na co cię stać. <laughs> Wracaj, Karolku! <laughs>
Przepraszam panią, ale muszę lecieć. Halo? Halo? Chcę kupić los! Halo!
Jeszcze nie otworzyłam, przyjdź później.
Tam jest! Łap go!
Już po mnie!
Hmm, gdzie on jest? Kto teraz? Siedź prosto!
Uwaga, uwaga! Zaczynamy sprzedaż losów na łup pirata. Spróbujcie szczęścia.
Z drogi, śledzie, bo król jedzie! O nie! Zanim dojdę, którejś z nich na pewno wylosuje los czterdzieści dwa. Tylko spokojnie, myśl, co zrobiłby raper saper? W tej sytuacji zwykły śmiertelnik by się poddał, ale ja wyeliminuję swoich wrogów po kolei i będę triumfował! <laughs> Dobra, kto pierwszy? Ordynarny Olo, łatwizna!
So easy being me, I'm Horrid Henry.
Zbliżcie się do mnie. Jak widzicie, ta wystawa ukazuje zmiany zachodzące w naszej okolicy na przestrzeni wieków. O, roślinność, którą tu eksponujemy, porastała niegdyś cały tutejszy obszar.
To samo rośnie w naszym ogródku.
Zaczniemy od naszej ziemi, tej, po której codziennie stąpamy. Od zarania ludzkości pozostała niezmieniona. O, przypatrzcie się jej, dotknijcie ją. Powąchajcie, ta nasza ziemia żyje tajemnicami przeszłości.
Ona żyje! Ona żyje!
Bardzo śmieszne, kawalerze, ale zarazem trafne, bo ziemia jest jak żywy organizm. A oto jej mieszkańcy.
Możemy go zjeść! Widziałem w telewizji!
U, obrzydliwość!
Ciekawe, jak smakują.
Ja nie wiem.
Nie! Patrzcie pod nogi! Nie rozdepczcie robaczków!
Pomóżcie pani. Wszystkie robaki mają być natychmiast zebrane.
Nie dotknę ich! Jeszcze mógłbym coś złapać!
Na litość boską, to tylko robaki.
Proszę pani, czy ja mogę wejść?
Tak, tak, proszę, tylko szybko wracaj.
Ktoś jest odpowiedzialny za ten skandal. Jestem bardzo rozczarowana, bardzo rozczarowana.
Proszę pani, to wczesne osadnictwo bardzo mnie zaciekawiło.
Zaczekajcie!
Drugą weźmiemy po śniadaniu.
<laughs> Niezły berecik. Czemu nosisz spódnicę?
Nie dotykać!
On gada! Ten posąg przemówił!
Czyżby? Ciekawostka. Lepiej idź dogonić swoją klasę.
Nie, to klasa mojego brata. Moja klasa jest tam.
Kamery i głośniki działają. Możesz je wyłączyć. <laughs> Gratuluję, Jurek. Założę się, że dzieciak tak się przestraszył, że już niczego nie dotknie.
Żegnaj!
Jurek, czy to ty? Na pewno?
Hmm?
Hmm. Hmm, to też się <laughs> nikomu nie przyda.
Ech, cuchnie jak pupa niemowlaka.
A, masz coś do jedzenia?
Nie.
Za ile udało ci się sprzedać?
Za trzy złote. Ej, bo wywietrzeje.
Urządziłeś wyprzedaż?
Nic nie umknie twojej uwadze. Wszystkie pieniądze pójdą na szczytny cel. Dziecko w potrzebie.
O, Karolku, to są najlepsze perfumy mamy.
Tyle tego ma na toaletce, że nawet nie zauważy. Sprzedam za dwie dychy.
Hmm, dam piętnaście.
Zgoda.
To rakieta tenisowa taty.
Och, przestań marudzić, bo i ciebie sprzedam.
Pomarańcze! Świeże, słodkie pomarańcze!
Kto da worek kasy za tego herlawego prostaka? Potrafi szorować podłogi, paść świnie i żywi się samym błotem. Eureka! To jest to! Damianku, chciałbyś sobie dorobić?
Jak?
Sprzedałbym cię na służbę. Dam ci za to dziesięć złotych.
Mm, tylko tyle?
No dobra, dziesięć złotych dziennie. W weekend zarobisz dwadzieścia złotych.
Mm, to by wspomogło mój plan oszczędnościowy. No dobrze, zgadzam się.
Super! Siadaj na murku i wyglądaj służalczo. Słuchajcie, który z was chce mieć własnego służącego na weekend? Oddam go za piętnaście złotych dziennie albo po znajomości za trzydzieści złotych za dwa dni.
A co on robi?
Wszystko, co każesz, to służący.
To mi pasuje. Dobrze mieć kogoś, kto zrobi wszystko, co mu każe.
Mm, dlaczego dostanę tylko dwadzieścia złotych, skoro Olo zapłacił ci trzydzieści?
Nie? A, a, a moje koszty? Teraz idź ze swoim nowym panem. Niepojęte! Jak odejmę na podatek i VAT, będę miał kupę forsy! Ja to mam łeb!
Witaj, królu Karolu, w największej na świecie sieci supermarketów.
Do domu?
Karolku, nie widziałeś przypadkiem moich perfum?
Nie, e, to znaczy j- jakich perfum? Myślałem, że nie zauważy.
A gdzie Damianek? Nie ma go w pokoju.
E, ja e, sprzedałem go.
Jak mam rozumieć to, sprzedałem go?
Sprzedałem wszystko, czego już nie chcę, albo co nie jest mi potrzebne i sprzedałem brata Olowi.
Więc dobrze ci radzę, natychmiast leć do Ola i odkup Damianka. Jesteś koszmarny.
Ale ja nie chcę, żeby on wrócił.
Karol, natychmiast idź odkupić swojego brata.
So easy being me, I'm Horrid Henry.
Och, musimy zaparzyć aż tyle?
Nie pękaj! Znam ciekawsze rzeczy niż słuchanie taty.
Dobra, to co będziemy robić?
Nie dotarło do ciebie? Ty robisz herbatę, ja pilnuję.
Nie zgadzam się!
Jeżeli nie będziesz mnie słuchał, mój tata zwolni twojego, więc bierz się do roboty, głąbie! Dobrze. A teraz dolej tego do każdego kubka.
Proszę, rób wszystko, co Władzio ci każe.
Trudno, skoro mam być posłuszny.
O, smaczna.
Mm, w życiu takiej nie piłam.
Dziękuję, Karolku.
Tu czegoś dolano. Kto to zrobił?
Karolek, tatku! Próbowałem przeszkodzić, ale nie słuchał.
No, bo on mi kazał, a przecież powiedziałeś, że mam robić wszystko, co on każe.
Nie tłumacz się, a ty powinieneś krócej trzymać syna. Karolu, musisz poznać smak ciężkiej pracy. Obaj idziecie do działu opakowań, ale już!
Nie myśl, że ci to daruję, glisto.
Niedoczekanie. Mój tatko jest tu szefem i nic nie możesz mi zrobić.
Jak mi nie pomożesz, zmywam się.
Nie radzę. Znów chcesz mieć kłopoty? Poza tym pracujesz za wolno. No. A widzisz to? Tatko nienawidzi marnowania pasty do zębów. Będzie bardzo, bardzo zły. Trafiony, zatopiony.
Karolku, jesteś koszmarny!
Próbowałem go powstrzymać, ale nie chciał mnie słuchać.
Dziś masz się pilnować, nie żartuję. Nie chcę, żeby rodzice Nina dzwonili do mnie, żebym przyjechał po ciebie.
Idę! Buongiorno!
Yy, jestem Karolek.
O, witaj, Karol! Witaj, Karol! Witaj!
Czy tu mieszka Nino?
Tak jest!
Siad, chłopcy, siad! O, nie bój się naszych dziecinek!
Nino, twoje małe przyjaciół!
O, na nią też nie zwracaj uwagi. Rozgrzewa się przed comiesięcznym operowym karaoke.
Cześć, Karolku. O, olej ich. Wydaje im się, że są cool.
Twoi rodzice są naprawdę yy, głośni.
Tak, nazywają to wyrażaniem siebie.
Mi, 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 mi. Da, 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 da.
O, o, o której chodzisz spać?
O której mi się chce. Sam ustalam zasady. Fajnie, co?
Jasne, ty masz farta.
Tak, z tym, że łamanie własnych zasad nie daje radości. O, poznaj moją młodszą siostrę Stellę.
Kocham cię, Karolku. Fuj.
Jesteś pierwszym gościem, który będzie u mnie nocował, więc co będziemy robić?
Zróbmy najazd na kuchnię.
O, brzmi nieźle. To od czego zaczniemy?
Gdzie twoja mama chowa ciasteczka?
Tutaj, łap!
Dzięki, ale nie tak wygląda prawdziwy najazd.
O, e, chcesz, żebym je gdzieś schował? Rigoletto! Oddaj zaraz! Och, wybacz mi, Karolku.
Może później. Spróbujmy czegoś innego.
Karolku, pomóż mi posprzątać. Zaraz przyjadą ciocia Bella i twój kuzyn Wojtuś.
Czemu zawsze przyjeżdżają na święta, a od cioci Belli zawsze dostaję skarpety?
Właśnie. Spróbuj jednak być milszy dla Wojtusia.
Nienawidzę Wojtusia. A chcecie wiedzieć, dlaczego go nienawidzę? To jest mój dom. To dom Wojtusia. To jest mój basen. To basen Wojtusia. Dlatego go nienawidzę.
Karolku, pomóż mamie.
O,
Karolku, uważaj! Ojej! Ojej!
O nie! To Bella!
Drzwi były otwarte, więc weszliśmy.
Ale schlep!
Uprzedzałam cię, że trzeba być miłym dla biedniejszych. Proszę, połóż prezenty dla nich pod choinką, a te są dla ciebie.
O!
Dostanę miotacz galaktycznej mazi.
Serio? Ja chyba też.
I pojazd bum bum.
Ja też.
To prezenty od mamy. Resztę przyniesie Mikołaj.
Jeżeli mu się zmieszczą obok moich.
Chłopcy, może wyszlibyście na dwór. Który ulepi większego bałwana?
Zobaczymy.
Zobaczymy. Hm. Patrz, mój już jest większy od twojego. Co? Pięknie. To tak chcesz się bawić?
Skończyłem!
<laughs> To nie jest bałwan.
Właśnie. Bałwany nie mają skrzydeł. No, teraz bardziej przypomina bałwana.
Ty, to jest mój brat.
O, dzięki, Karolku.
Więc ja rozwalę bałwana.
Mój jest większy!
Mój jest większy! Mój jest większy!
So easy being me, I'm Horrid Henry.
Być. Próbowałem wszystkiego. Ale za każdym razem, gdy wymyśliłem kapitalny plan, wpadałem w tarapaty. Właśnie przez ciebie!
Ale, ale ja naprawdę nie miałem z tym nic wspólnego.
Oczywiście, że miałeś. Urodziłeś się.
I to ma być moja wina?
Czemu ja w ogóle z tobą rozmawiam? Wynoszę się stąd.
Nie, Karolku, nie możesz zostawić mnie tu samego.
Właśnie, że mogę. Hmm.
Wydrążę sobie drogę ucieczki. Och, głupia łyżka. Dobra, dość tego. Hmm. Teraz musi się udać.
Karolku, nie możesz mnie tu... Jesteś naprawdę podły.
Nie jestem. Ja po prostu cię nie lubię.
To nieprawda, przecież mnie uratowałeś.
Uratowałem? Kiedy?
Jak byłem mały.
Odejdź, psie! Kazałem ci, idź precz!
Nie bądź koszmarny, Karolku. Przez ciebie Damianek znowu płacze. Ostrzegałam cię.
Nie, mamciu. Patrz, zły piesek. Uratowałeś mnie. Jesteś bohaterem.
Nigdy cię nie ratowałem. Przepłoszyłem tego psa, bo... bo... bo chciał zjeść pana Zabija. Krzyczałem na niego, by bronić pana Zabija. Nie ciebie.
To nieprawda. Ty uratowałeś mnie.
Nie obeszłoby mnie nawet, gdyby ten pies odgryzł ci nogi i nos. Nie obeszłoby mnie... O? A? O, o, o.
Króliczek!
O, nie!